Cześć, z tej strony trap kropka p l, a w dzisiejszym materiale wreszcie porozmawiamy sobie dokładniej na temat Y N W Melly'ego. No bo tak, w końcu przyszedł na to czas, ponieważ ta finalna rozprawa sądowa rapera już naprawdę tuż tuż za rogiem, rozprawa, podczas której poznamy jego przyszłość. Czy Y N W Melly resztę swojego życia spędzi w więzieniu, czy zostanie od razu wypuszczony na wolność, czy też być może zostanie odesłany na krzesło. No, sami wiecie jakie krzesło, bo też niestety ta opcja wchodzi w grę. No i jak zwykle to bywa przy tego typu dużych rozprawach. Czym bliżej jej jesteśmy, tym więcej się dowiadujemy, tym więcej informacji wychodzi na światło dzienne. I dzisiaj właśnie sobie to wszystko przeanalizujemy, no bo naprawdę wiele rzeczy wskazuje na niepodważalną winę rapera w tym tragicznym incydencie, który miał miejsce przed trzema laty. Jednak też przed kilkoma dniami poznaliśmy pewne nowe dowody, które mogą wszystko obrócić o sto osiemdziesiąt stopni, co też właśnie prawdopodobnie będzie drogą obrony rapera w sądzie. I powiem wam, że wygląda to naprawdę obiecująco, a przede wszystkim spójnie i rzetelnie. Dlatego dzisiaj właśnie wszystkie za i przeciw zbierzemy sobie do kupy, by na koniec wydać finalne oświadczenie przed tym wszystkim, co będzie działo się w marcu, czyli już niedługo. Tak więc no, co tu więcej mówić, zapraszam już was do oglądania.
Louis.
Wbijam chuja na to, co mi powiesz. Nie porzucę marzeń, póki nie zamknę na zawsze powiek. Parę wersów i masz swoją odpowiedź. Skąd mam wiedzieć, co dolega tobie, kiedy nie wiem, co tobie. A to nie jedyne, co zapłonie. Trzymaj mała mnie za rękę, jak wolne masz dłonie. Ściskaj mnie za rękę, gdy przyspieszam na stopie. Ja nie zatrzymam się, teraz już nie mogę.
Polecam wam sprawdzić naszą dzisiejszą piosenkę dnia z linku, który umieszczam w opisie, bądź też w przypiętym komentarzu, więc jak coś, to wiesz, gdzie tu szukać, mordo. I zanim jeszcze przejdziemy sobie do głównego tematu tego odcinka, to chciałbym was najpierw zaprosić na dwa koncerty, które za niedługo będą miały miejsce u nas w Polsce, dokładniej na Torwarze, czyli wiadomo, w kultowej, sprawdzonej warszawskiej miejscówce, no bo właśnie dnia drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku swój koncert w naszej stolicy będzie grał nikt inny jak Tommy Cash, którego chociażby możecie kojarzyć z tracku Quebonafide pod tytułem Benz Dealer, czy też z wielu innych bardzo popularnych hitów na całym świecie. drugiego czerwca natomiast swój koncert będzie tam dawać Denzel Curry, no, czyli marka już jak najbardziej uznana w amerykańskim rynku muzycznym od wielu już to lat, od wielu już to hitów, czy też od wielu albumów. Plus do tego wszystkiego Denzel zagra jeszcze swój drugi koncert w Polsce, dokładniej w Krakowie, dzień wcześniej, bo pierwszego czerwca w klubie Studio. I jak coś, to na tym koncercie na sto procent będę obecny osobiście, więc wiadomo, jeżeli sami gdzieś tam będziecie, to może nam się uda złapać na jakieś piwko, mordki. I dlatego tym samym jeszcze raz wszystkich zapraszam na te koncerty. Bilety możecie kupować na stronie follow the step kropka com. Wszystkie linki oczywiście zamieszczam w opisie. Tam też odsyłam zainteresowanych. Dobra, no a my już tylko sobie przechodzimy do naszego Melego, czy też do nie naszego Melvina, no bo kilka osobowości tego artysty to już nam kwestia bardzo dobrze znana. Wiele razy wam o tej chorobie rapera opowiadałem i to właśnie najprawdopodobniej jego alter ego zwane Melvinem dnia dwudziestego szóstego października dwa tysiące osiemnastego roku zabić miało jego dwóch przyjaciół. No dobra, w sumie to na szybko Przypomnijmy sobie teraz tę kwestię, bo pewnie wiele nowych widzów w ogóle nie jest z nią zaznajomionych, ponieważ właśnie czterech raperów z ekipy Y N W. Tego dnia mieli oni wracać jeepem do domu ze studia nagraniowego. Bortlen, czyli rzekomy współtowarzysz Melly'ego w tym zamachu, miał ten wóz prowadzić. Ofiary wypadku, czyli Sakchaser i Juvie, siedzieli po prawej stronie samochodu, natomiast sam Melly, czy też Melvin, siedział na lewym tylnym siedzeniu. I to właśnie stamtąd miał wyprowadzić śmiercionośne strzały w kierunku swoich dwóch przyjaciół, w kierunku kompanów, z którymi bardzo blisko przeżył całe swoje życie. I następnie dwóch oskarżonych miało zataić wszelakie ślady. Mieli oni dokładnie zadbać o to, by nic później nie dało się na nich znaleźć i kolejno sami powiadomili o takim incydencie policję. Według nich strzały padły z samochodu, który jechał z naprzeciwka. Jednak też na skutek początkowego śledztwa detektywów do więzienia zatrzymano właśnie Melly'ego i Juviego. I panowie już w sumie od trzech lat przebywają w tej placówce, stawiając się na kolejnych przesłuchaniach, wyczekując swojej finalnej rozprawy sądowej, która jak na ten moment ma się odbyć siódmego marca, więc no już praktycznie na dniach. Jednak no właśnie, logicznie myśląc, to od razu wątpliwy wydaje się scenariusz, w którym raper miałby w taki sposób potraktować swoich day one ziomków, potraktować swoich przyjaciół, no ale zawsze w tym momencie tłumaczono to wszystko właśnie ów chorobą psychiczną rapera i jego drugą, bezwzględną, szaloną osobowością Melvina, która to właśnie tego czynu miała dokonać ze względu na to, że Sakchaser chwilę wcześniej znieważył matkę Melly'ego, która dla rapera jest po prostu całym światem, ponieważ niegdyś przed laty, gdy nosiła ona w brzuchu małego Melly'ego, to nawet pomimo wielu namów osób bliskich, by tę ciążę usunęła, ponieważ miała ona wówczas dopiero czternaście lat, a tatuś oczywiście od razu po wiadomości o dziecku zwiał do sklepu za mlekiem, to kobieta jednak pomimo tego wszystkiego zacisnęła zęby i Melly'ego urodziła. Następnie samotnie wychowywała, w międzyczasie cały czas pracując w fast foodzie i dlatego właśnie taka magiczna więź łączy rapera z jego matką. No i w takim wypadku ten scenariusz nabiera już całkiem dużego sensu. Jednak też oczywiście od zawsze mocno liczyliśmy na to, że raper jednak okaże się niewinny. No ale kolejne dni mijały, ba, kolejne tygodnie, kolejne miesiące czy też lata. Na dzień dzisiejszy jest to już w sumie ponad tysiąc dni. Są to już ponad trzy pełne lata, odkąd raper został zamknięty za murami więziennymi i na jego zwolnienie próżno nam było do tej pory czekać. Nawet w momencie, kiedy zaraz na początku pandemii zachorował na tego światowego wirusa. I jak pamiętamy, taki Six Nine na przykład został wtedy chwilowo zwolniony z odsiadki, gdy u niego takie choróbsko się pojawiło. No i liczyliśmy, że Melly'ego spotka ten sam los. Sędzia jednak pozostał nieugięty i twardo trzymał rapera za kratkami, co na pewno nie rokowało dobrze dla Melly'ego. Jednak też w międzyczasie do informacji publicznej przechodziły i takie wiadomości, że w żaden sposób sąd póki co nie może tej winy Melly'emu udowodnić, że nie mogą oni nigdzie znaleźć jego D N A na miejscu zbrodni i te informacje akurat rokowały już jak najbardziej dobrze. Na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku natomiast opowiadałem wam, że adwokaci Melly'ego prawdopodobnie są w posiadaniu niezbitych dowodów na niewinność rapera, o których wtedy jeszcze prawie nic nie wiedzieliśmy. Dziś natomiast no wszystko wskazuje na to, że już wiemy, co za tymi tajemniczymi dowodami się kryło i zaraz też do nich sobie przejdziemy, no bo właśnie dochodzimy teraz do czasów teraźniejszych, kiedy do tej finalnej rozprawy Y N W Melly'ego zostały już niepełne dwa tygodnie, bo przypominam, że jest to dzień siódmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, trzeciego piętnastego i dwudziestego czwartego lutego natomiast odbywały się ostatnie przesłuchania rapera. No i podsumujmy sobie teraz, co w ostatnich dniach dowiadywaliśmy się w tej kwestii. Tak więc najpierw dotarła do nas taka informacja, że Melly wraz ze swoimi adwokatami wnioskuje do sądu o to, by jeszcze przed tą rozprawą mogli się oni skontaktować ze wszystkimi świadkami, by po prostu dowiedzieć się, co chcą oni mówić w sądzie, po to by następnie odpowiednio przygotować się do rozprawy, by przygotować linię obrony rapera. Adwokaci wnioskowali również o to, by sędzia odrzucił możliwość kary śmierci, by odrzucił opcję elektrycznego stołka i jeszcze na ten moment nie wiadomo, jak sąd rozpatrzył te wnioski. No a prokuratorzy natomiast, czyli inaczej mówiąc jego oskarżyciele, wnioskowali o to, by zarówno teksty rapera, jak i jego tatuaże były dowodami w tej rozprawie sądowej, co też z tego co przynajmniej wiem zostało zatwierdzone. Dodatkowo poprosili oni o próbkę D N A rapera, by mogli zrekonstruktować scenę zabójstwa, no i tak samo też to raczej otrzymali, skoro podobno przed kilkoma dniami sporządzili oni i zanieśli do sądu cały katalog dowodów na Melly'ego, który, uwaga, zawiera aż sześćdziesiąt sześć stron i tyczy się on głównie dowodów D N A, które rzekomo finalnie udało się jednak prokuratorom znaleźć, przez które wina rapera ma być już niepodważalna. Z tego co czytałem, głównie te dowody tyczą się właśnie trajektorii pocisków, które no wyraźnie leciały z miejsca, w którym Melly siedział, więc no w sumie to i my już kiedyś sobie ten temat omawialiśmy. No ale wiecie, sześćdziesiąt sześć stron, trochę tego jest. I dlatego też osobiście sądzę, że sprawa z tego względu zostanie przeniesiona po raz kolejny i to o kilka miesięcy, ponieważ po takim piśmie, po takich dowodach adwokaci Melly'ego muszą się teraz bardzo dokładnie przyjrzeć temu katalogowi, żeby później móc odpowiednio obronić rapera przed tymi wszystkimi zarzutami. No, przynajmniej tak to właśnie wygląda przy tego typu rozprawach sądowych. W końcu ta historia jest śmiertelnie poważna i dlatego też szczerze, no na tego siódmego marca aż tak bym się nie napalał, bo pewnie ten termin zostanie przeniesiony. No ale właśnie, wcześniej coś wam mówiłem o rzekomych tajemniczych dowodach na niewinność rapera, w posiadaniu których są obecnie jego adwokaci. I co prawda dalej, żadnego oficjalnego oświadczenia od samych obrońców nie mamy, czym dokładnie te dowody są, ale fanowska społeczność Y N W Melly'ego właśnie przed kilkoma dniami, no najwyraźniej również do tych informacji dotarła. I dokładniej rozchodzi się o serię tweetów pewnego florydyjskiego rapera, który działa pod ksywką Crucial M I T M C. No, przynajmniej na Instagramie tak się nazywa. I też co prawda, z tego co widzę, na dzień dzisiejszy ten gościu sam już wiele nie nawija. Za to jak napisał w bio, między innymi jest ghostwriterem Bhad Bhabie. Jednak przed laty właśnie sam próbował swoich sił jako raper. I co więcej, jak się okazuje, był właśnie rywalem, czy też wrogiem Melly'ego, pochodzącym z jego rodzinnych stron. I panowie od najmłodszych lat byli w bardzo dużym konflikcie. Tym bardziej, że przynależał on też do wrogiego gangu, ponieważ jak wiadomo, Melly należał do Bloodsów, a ten ziomek właśnie do Cripsów. No i tak, dobra, o jakiej serii tweetów tego typa dokładniej tutaj mówimy? Ano tych, które teraz widzicie na swoich ekranach i które zostały wrzucone na przestrzeni trzech kolejnych dni, zaraz po tej tragedii, zaraz po zamachu na Sakchasera oraz Juviego jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku. I przeanalizujmy sobie teraz, co dokładnie w tych postach Crucial napisał. No bo po kolei, najpierw dzień po tragedii z samego rana stwierdził wprost, że po prostu jebać Y N W Melly'ego, a w hashtagach zawarł na przykład morderstwo w mojej głowie. Chwilę później tego samego dnia wrzucił kolejnego tweeta z tym oto zdjęciem, jak widzimy naszyjnika, który Y N W Melly wcześniej posiadał, Cóż, najwyraźniej musiał mu on go ukraść, no i to zdjęcie Crucial podpisał. My celowaliśmy w Melly'ego, ale trafiliśmy w niewinne osoby. Natomiast gdy ktoś w komentarzu spytał się go, czy rzeczywiście strzelał do Melly'ego, to ten odpisał tylko emotikonką, no wiecie, tą ć, emotikonką pistoletu i emotikonką karetki, więc no grubo. Ale jest tego jeszcze więcej, no bo kolejny wpis brzmiał: palimy właśnie twojego kuzyna. Ten slang ogólnie ciężko przetłumaczyć na język polski, ale chodzi tutaj oczywiście o disowanie zmarłych osób. A gdy natomiast ktoś znów się go zapytał o to, czy strzelał do Melly'ego, to Crucial mu odpowiedział, a co jeśli tak? By na koniec wreszcie uznać, już dwa dni po tej tragedii, chciałeś bifu? O, to słodkie, my celujemy w tego jeepa. Tak więc jak widzimy, facet wyraźnie sam na siebie sypie. No i też właśnie warto tutaj zaznaczyć, że kiedy te posty były wrzucane, to nic jeszcze o tej tragedii nie było wiadome. To znaczy nie była ona jeszcze nawet wtedy informacją publiczną i tym bardziej w takiej sytuacji te tweety mogą zadziwiać. No bo wiecie, skąd ten gościu musiał mieć na przykład informację, że jechali oni akurat jeepem i tak dalej i tak dalej. Dlatego właśnie takie dowody, no wydają się jak najbardziej wiarygodne. Tym bardziej, że sami to widzieliście, że Crucial wprost przyznaje się w nich, że to on za tym wszystkim stoi. I co prawda też nie mamy pewności, czy gościu na przykład po prostu wtedy sobie nie robił jaj, czy na przykład nie dowiedział się tego wszystkiego od jakichś wspólnych znajomych i w taki sposób po prostu szukał atencji w sieci, bo taka opcja oczywiście też jest możliwa. No ale właśnie, stuprocentową wiarygodność tego wszystkiego musi teraz przebadać wysoki sąd. I kurde, co by nie mówić, nie chciałbym być teraz na jego miejscu, no bo sami pewnie widzicie, że po prostu im więcej się dowiadujemy, to tak naprawdę finalnie wiemy jeszcze mniej, bo ciężko stwierdzić, co jest prawdą, a co fejkiem, komu wierzyć, a komu nie. I tak jak wcześniejsze dowody, no przeważały tę szalę bardzo mocno stronę, że to właśnie Melly stoi za tym wszystkim i jest on winny. To tak teraz mogą, oczywiście nie muszą, ale te nowe dowody mogą się okazać przełomowe, no bo właśnie podczas tego ostatniego przesłuchania Y N W Bortlen, współoskarżony Melly'ego w tej sprawie, wrzucił takiego bumeranga na swojego Instagrama, którym oznajmił, że już za niedługo zszokują oni cały świat, ponieważ wyjdą z więzienia. I sam osobiście mam nadzieję, że tak właśnie się stanie, no bo kurde, scenariusz, w którym Melly trafiłby na krzesło, aj, nawet nie chcę o tym myśleć. Tak więc podsumowując, jest to po prostu cały czas jeden wielki znak zapytania i musimy teraz poczekać, aż wysoki sąd orzecze swoje stanowisko w tej kwestii. Na tej przyszłej finalnej rozprawie sądowej, tak jak mówiłem, możliwe, że będzie to już siódmego marca, ale też bardzo prawdopodobne, że zostanie przeniesiona na później, więc żeby tego wszystkiego nie przegapić, żeby być na bieżąco z wszystkim, co dzieje się w rapie, to zasubskrybujcie ten kanał razem z dzwoneczkiem po więcej rapowego kontentu z całego świata. I swoją drogą to napiszcie też dzisiaj w komentarzach, jakie wy macie osobiście przeczucia do tej przyszłej rozprawy sądowej. Wbijajcie też na trapshop kropka p l po kozackie bluzy i podkoszulki, gdzie też cały czas czekają na was kozackie promocje. Wbijajcie na Instagramy trapl info, ten z newsami, oraz trapl news, ten mój prywatny. Zostawiajcie łapki w górę, a tymczasem ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.